Dzień dobry, mogę przyjąć zamówienie?
E, dzień dobry, z tej strony Julian. E, proszę pani, mam takie specjalne zamówienie. Raz tu for you będzie.
Tak?
Cheeseburger z frytkami.
Tak?
Do tego będzie takie magiczne zamówienie. Cheeseburger, tylko bez cebuli, musztardy i ogórka, bo mam na to straszne uczulenie.
Dobrze.
I do tego...
I z frytkami?
Tak, oczywiście.
Dobrze.
I do tego jeszcze będzie sześć cheeseburgerów, bo mój brzuszek jest bardzo głodny. A Morris, coś jeszcze chcesz?
Ej, przepraszam, można jeszcze raz?
Tak, oczywiście. E, sześć cheeseburgerów.
Sześć cheeseburgerów, oprócz tego, co jest nabite, tak?
Tak. Tak jest. A tu już lubię musztardę i ogórka, więc to musi być.
Dobrze. Słucham dalej?
E, momencik.
Zaproponuję ciasteczka jabłkowe.
O, na Madagaskarze tego nie mamy. A dobre są?
Bardzo gorące.
No to jedno poproszę. Dla Morisa będzie.
Dobrze. Słucham dalej?
I może jeszcze jedną kolkę. A to z cheeseburgerem jeszcze.
Dobrze.
I to wszystko z dostawą na Madagaskar.
Dobrze.
To dziękuję bardzo. I życzę miłego wieczoru.
Czy zamówienie się zgadza?
No oczywiście, krusenko.
czterdzieści osiem złotych dziesięć groszy. Zapraszam do okienka.
Dzięki.